I can get onto the Lego City TV
Siemanko.
Hej wszystkim, z tej strony Kiteł. Witajcie w nowym odcinku z Lego City Tajny Agent. Dzisiaj znowu nagrywamy z X-Magicowskim.
No siemanko, siemanko.
Nasi pączkożercy.
Na razie mamy problemy techniczne, nie zwracajcie na to uwagi. Ej, daj jeszcze raz.
Nie, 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 dobra, nie.
Nie, daj.
Nie, bo to było takie.
Ty będzie cool. Co?
Mam pomysł. Mam pomysł.
Nie! Co ty robisz?
Widać mnie?
Nie widać!
Teraz?
Nie!
Kurde. Mam pomysł. Ogółem mówię do was z przyszłości, żebyście zostawili proszę lajka i suba, bo się opłaca. Będzie bardzo fajna rzecz w dzisiejszym odcinku, więc proszę zróbcie to. Zobaczmy potem, czy twarzy mnie. Dobra, lecimy do samochodu.
Nie było widać.
A,
Wait for me! Ej, nie gwizdaj na mnie. Co?
To źle zabrzmiało.
Ej, a jak gwizdać?
Na pewno.
Wait! Ja sobie Cześć, zobaczymy, czy auto ma...
Karano.
Zobaczymy, czy to auto ma ten, czy ma nitro.
Nie, nie ma, bo by pokazywało.
Czekajcie.
Nie, nie, to nie jest mój zapis.
A kogo to jest zapis?
Nasz. I patrz, tu wszystko jest poblokowane, nie? I przyjemne ASMR.
Ej, ale jak można to odblokować?
I better get this gun back to Cherry Tree Hills.
Poprzez Te, poprzez.
I can get onto the Lego City TV.
Misja?
Nie, poprzez. Tak, misję, ale także i czerwone klocki.
Sorry.
What?
Business.
Pana
Ej, a jak włączyć syreny? No kur... Ja se sam poradzę, ja se sam poradzę.
Ty. Ja tam idę na
Ej, czemu ja mam jedno serce straciłem?
Bo żeś wjechał w coś! A właściwie wjechałeś w tą karetkę, zanim ją ukradłeś. W sumie ty z Polski, to czego mogłeś się spodziewać? Co?
Co? Ej, patrz, skoro idzie tyle ludzi, to co się stanie? Kurde.
Nie, jak ich przyjedziesz, to nie wstaną.
<laughs> Taka dziewczyna szła koło mnie i... Oj, silnik.
Ui.
Przestań, błagam cię.
Why?
Keep your eyes on the road, Chase.
What is this happening? Ej, silnik mi zaraz wybuchnie.
Ej, idziemy w tą końcu tą misję robić?
Wait.
Nie rozwalić się jeszcze.
Typowy polski kierowca.
No w sumie wszyscy się pozabijamy, skoro husarę lubi.
Co? Co?
Wiesz.
Czekaj. Nie, to powinno być, że twój stary lubi za...
Jak trociny.
Bo wtedy było, bo ty byś wtedy powiedział, jakby to być zać. O tak.
Zaciemnienie słońca.
Nie.
Ej, dobra, już tam misję startuję, człowieku.
No! Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
No człowieku, ja zdążę, człowieku, pójść na emeryturę, zanim to zrobisz, jak cokolwiek zrobisz.
Co? Ej, jadę za kimś. Muszę mu ukraść auto.
Myszkę rząd! Myszkę rząd! O kurde!
No nie niszcz swojej myszki. Wait, wait, oj, blin!
No jesteś koło mnie.
What?
No zawróć.
Ej, kto zna Life of Boris? Kto zna, no to niech go subskrybuje, bo on ma totalnie zarąbiste filmy. No gdzie?
Cherry Tree Hill.
Where are you?
Way I can get onto the TV building.
What are you?
Ale gdzie ty, serio?
Dobra, no misję startuję, bo to nam wieczność zajmie. Poza tym jeszcze 4 minuty nagrania to ciały.
A.
Twoje marnowanie czasu be like.
To nie było fajne.
O, to sorry.
Żartuję. Ej, wait, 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 wait.
Nie zadziała.
Coś mówiłeś? Ej, pokaż to widzom.
Nie, nie będę tego pokazywał, że to jest tak zobaczone, aż się Bonjour!
Ty jesteś zboczony. Bonjour!
A mówię, że się niczego nie boi. Dobra, let's go. Mam nadzieję, że tym razem gry nie zbugujesz.
I'm not as fit as I used to be.
Nie to
I think I'm gonna faint.
chyba zdechniesz, niż zemdlejesz.
Some way across to that building.
What? Goń złodziei po dachach.
Grapple gun is great.
Okej.
A może? Mam depresję.
Dlaczego nic nie mówisz swoim rodzicom?
Co?
Okay. Now I'm feeling slightly nauseous.
Ja to już dawno zrobiłem, nie?
Ej, bo ja nie mogę tego zrobić.
Musisz rozluzować swojego penisa.
Teraz Co? Ej, ale,
Znaczy rozluzować tego! Linę! Nie to chciałam powiedzieć!
ale wiesz, że ci teraz mogą konto.
Przepraszam, YouTube, to było przejęzyczenie.
Ale i tak ci mogą zdjąć kanał.
Uj.
Czekaj, mam pomysł.
Boing. Boing. O. Ja kamerę zniszczę.
Ah, well, that furniture looked tacky anyway.
Nie wyglądały modnie i tak były fajne. Bourbon!
Co?
Hey, there's a cop down here! Everyone scram! I'm not gonna let those thieves get away.
Coś widać?
No widać było, ale niewiele.
Czekaj. Zrobię taki, że do efektów to będzie. Wiesz co?
Co jest? Ty na moją postać!
Co jest? Lewitaj.
Moje szczęście lepiej.
Creative mode on. Chłop włączył creative mode'a. Co ja? Czemu to mnie cofnęło, przepraszam bardzo, na początek?
Nie cofnęło cię.
No prawie. A co tu trzeba zrobić?
Musisz... Dobrze.
<laughs> Patrzcie.
Czekaj, muszę to wyciąć.
Polski Chodziło mi o twerk, a nie o pip. No te pip. To jest coś głupiego.
Jest zboczony.
Co? Ej, patrz na moją postać.
Co tu jest? A, to jakaś antena.
Ej, patrz na moją postać.
A, musisz trzymać A. Ja nie będę na ciebie czekać.
Ui! Ej, czemu ja dalej skoczyłem niż miałam skoczyć? A, bo jeszcze skoczyłem. Ui. Ui, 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 ui.
O, nie wiedziałem nawet, że jestem...
Czemu moja ręka tam lewitowała?
Też się zastanawiam.
E, E, A, E, A, E.
Twój stary to jest pies!
Co? Ej, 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 ej.
Co mi się dzieje?
Ej, co tu mam zrobić? Ej, jak?
To jest postać, którą trzeba odblokować w jakiś sposób. Nie pamiętam już jak. Bo w tę grę grałem chyba jakieś 2 lata temu.
What?
Albo rok temu. Nie, dobra, nie znasz taką linę, która prowadzi w dół. Ale nie tą.
Ale ja wiem, którą, bo przecież graliśmy wcześniej.
No tak, kurde. Dzień dobry.
Do widzenia.
Ui,
Drugi punkt dla mnie. Rozwaliłem. Co to, jak to się...
Cześć, ej, patrz na mnie.
Kurde! Spadłem. Spadłem jak liść w kanały.
Co?
Ej, widzisz?
Czemu moja postać przez chwilę?
No, widzisz mnie? No widzisz mnie czy nie? No widzę!
Przestań udawać, przestań rozmawiać co... O, patrz co odkryłem.
O, to fajnie. Jeszcze został przywódca.
Czyli twój
Nie, mój przywódcą nie jest mój stan. No zostaw to! Stój! Po pierwsze, przywódca...
He's gonna be a bit
Co on tu narobił?
Kupę.
Może tego nie będę dotykał.
Ej, gdzie iść?
Tę antenę zbudowałem.
Ui.
Muszę tutaj spamować A tylko.
Wiem.
Skąd? A, tutorial jest na pewno.
Nie, graliśmy przecież.
A, no tak.
Jezu, ja ci już drugi raz to mówię! A ty...
A myślisz, że ja pamiętam? Przecież sklerozę mam.
Co?
Chwila, chwila, czekaj, coś mi tu nie gra. Najwyższe budynki to są tylko dwa tutaj. Nie? A my już lecimy na trzeci.
Ech, coś nie tak.
Gdzie to jest?
<laughs>
Co się dzieje z postacią? Co się tam z postacią działo?
So long, cop. Good luck getting over here.
Za pomocą twojego starego.
Co?
Appears to be the leader of the gang of robbers stood on one of the rooftops.
Ej, bo ja cały czas A klikam, co nie? Możecie zapeszać?
Still no sign of the Lego City PD.
Ui! Jaki Lego City DDD?
Chyba BBC.
Co? Nie, nieważne co on mówił.
Any further developments.
No co się
Over to you in the studio.
A kurde, ja złą postać miałem. To już wyjaśnię dlaczego. Aha, okej, czyli wiemy, że... Czyli więc tak, trzeba iść.
It'll take more than that to stop me, mister.
Jak to zrobić?
Musi po prostu stać. O, tam będzie ci pokazywać ten.
PD swing into the fray. It looks like this pursuit
Trochę mnie poniosło z tymi filmami, ale dobra, kurde. Musi po prostu stać, jeżeli będzie ci pokazywać B, no właśnie.
O!
Ja też tak robiłem.
No!
No i oczywiście.
Ui!
O, Polak, widzę, że Polak, bo zepsuł coś. Polski Janusz budowniczy. No weź. Nie przypomina mi o... Czekaj, muszę coś powiedzieć mu. Dobra, więc tak, musiałem mu coś powiedzieć. Where are you? Jak to jest?
Chyba.
It's George. George Todd Benson Berry.
Oh, come on.
I can't tell you.
To jest to nasze miejsce.
All right, I work for Rex Fury.
Czemu on mu rękę wyciągnął?
I don't know. I never see him. He just phones me.
Then who would know?
Search me. Maybe Blue. He's the fixer in Albatross Prison.
Nie przypominaj mi o tej piosence, która mi prawie rozwaliła głośnik.
Fiu!
Very well informed for a cart
Yeah, well, I pick things up.
I tak
Co to było napisane?
To i owo.
Nie, owo.
Long time no see day.
Ech, ja nie chcę.
Ech, ja nie chcę iść do Chińczyków. Ej, widzowie, teraz coś dla was pokażę.
Nie, nie.
Takie fajne twerkowanie. To co? It's every right click seven with. O, złota, Nie.
Złoty kloc!
O, złota dupa, z której wychodzi <laughs> złoty kloc.
Człowieku! Zaraz będę mieć dwie monetyzacji. Ja myślę, że odwdzięczyłem się tym czymś naprawdę paskudnym, bo nigdy więcej nie podarowali. Kurde.
Oj, oj, widzowie!
Jak coś, to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i like.
Ej, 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 Nie, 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 nie!